Kto zalewa kapustę solanką, kapustę się uciska i soli, a sok sam powstanie. Kochana, my zalewamy kapustę solanką, gdy robimy główki kiszone kapusty oraz zakwas z kapusty. To jest nasz przepis na te dwa produkty za jednym zamachem. A gdy robimy kiszoną kapustę do słoików, o której nie mówiłem w tamtym filmiku i delikatne niesłuchanie ze zrozumieniem wystąpiło tutaj. Jeżeli robimy kapustę kiszoną do słoików, to wtedy żadnej wody do niej nie dolewamy. I to też jest napisane na słoiku w recepturze, tam tylko jest kapusta, marchew, sól kłodawska, kamienna, niejodowana. Na kiszone specjały kropka p l te wszystkie rzeczy można zamówić: główkę, zakwas kapusty i kapustę kiszoną oraz sok z kiszonej kapusty, który właśnie wtedy powstaje w tej kapuście, do której nie dodajemy wody i ją kisimy, i po prostu to wszystko, co się nie zmieści do słoika, nalewamy do butelki i to jest sokiem. A to, co ukisimy razem z główką i tą trochę tej poszatkowanej kapusty w wodzie, to jest zakwas. Taka jest różnica. Byłbym wdzięczny przy następnych okazjach za słuchanie ze zrozumieniem. Dziękuję, pozdrawiam, zapraszam na kiszone specjały kropka p l.